Witajcie. Dzisiaj cztery najprostsze zadania z wczorajszej matury rozszerzonej z matematyki roku dwa tysiące dwudziestego. Wczoraj, to znaczy piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Pierwsze zadanie z wielomianem. Wielomian W określony wzorem W od x równa się x do dwa tysiące dziewiętnaście minus trzy x minus trzy x do dwa tysiące plus dwa x plus sześć. I teraz mamy określić, które z poniższych zdań jest prawdziwe. To znaczy przez to ten wielomian jest tak naprawdę podzielny i reszta z dzielenia jaką da, przez, jak, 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 jaka jest reszta z dzielenia przez x plus jeden czy przez x minus jeden. Zobaczmy. Więc tak, yy, po pierwsze, kiedy wielomian jest podzielny przez x minus a? No, gdy a jest pierwiastkiem tego wielomianu. Tak. Czyli wartość wielomianów a jest równa zero. A kiedy reszta z dzielenia wielomianu przez x minus a wynosi r? No, gdy w od a równa się r. Dobrze. Zatem policzmy. W od jeden to się równa jeden minus trzy plus dwa plus sześć, a w od minus jeden to jest równe zero. Dobrze. Zatem nasza odpowiedź to będzie która odpowiedź? W od jeden jest równe sześć. Zatem reszta z dzielenia wielomianu w od x przez x minus jeden jest równa sześć. A reszta z dzielenia wielomianu w od x przez x plus jeden jest zero, czyli ten wielomian jest po prostu podzielny przez x plus jeden. Zatem nasza odpowiedź w tym zadaniu to będzie po prostu odpowiedź B.
Tak. Dobrze. Zobaczmy teraz drugie zadanie za jeden punkt. Ciąg A N jest określony wzorem. Mamy taki ciąg. Dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej od jeden. Granica tego ciągu jest równa. No i teraz trzeba wyliczyć granicę tego ciągu. Więc zapiszmy limes przy n dążącym do plus nieskończoności z trzy n kwadrat plus siedem n minus pięć przez jedenaście minus pięć n plus pięć n kwadrat równa się. Zobaczmy. Podzielimy sobie licznik i mianownik przez najwyższą potęgę mianownika, czyli przez n kwadrat. Zatem będziemy mieli limes przy n dążącym do nieskończoności z trzy n kwadrat przez n kwadrat plus siedem n przez n kwadrat minus pięć przez n kwadrat, a w mianowniku jedenaście przez n kwadrat minus pięć n przez n kwadrat i plus pięć n kwadrat przez n kwadrat. Dobrze. No teraz yy, poskracajmy, co się da poskracać, czyli mamy limes przy n dążącym do plus nieskończoności i mamy trzy plus siedem przez n minus pięć przez n kwadrat, jedenaście przez n kwadrat, minus pięć przez n i plus pięć w mianowniku. Dobrze. No to teraz zauważmy, że to i to dąży do zera, to również dąży do zera i to również dąży do zera. Zatem granica naszego ciągu to będzie po prostu trzy piąte. No czyli prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź C. Tak. Dobrze. No zobaczmy następne zadanie. Mamy dwie urny. W pierwszej są trzy kule białe i siedem kul czarnych. W drugiej jest jedna kula biała i dziewięć kul czarnych. Rzucamy symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek, od jednego oczka do sześciu oczek. Jeśli w wyniku rzutu otrzymamy ściankę z jednym oczkiem, to losujemy jedną kulę z pierwszej urny. W przeciwnym przypadku losujemy jedną kulę z drugiej urny. Wtedy prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej jest równe. No, zobaczmy. Mamy tak. Urny dwie. W jednej jest trzy białe i siedem czarnych kul. W drugiej jest jedna biała i dziewięć czarnych. Teraz mamy tak, prawdopod- mamy zdarzenie B, to jest to, którego prawdopodobieństwo mamy policzyć, to jest wylosowanie kuli białej. Zdarzenie A jeden to jest wypadło jedno oczko na kostce.
I zdarzenie A dwa to jest wypadło więcej niż jedno oczko na jednej, na kostce. Tak. No to teraz tak, mamy policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia B i ono wyraża się wzorem, można je wyliczyć z, za pomocą wzoru na prawdopodobieństwo całkowite. Prawdopodobieństwo zdarzenia B to jest prawdopodobieństwo zdarzenia B pod warunkiem, że A jeden razy P od A jeden plus prawdopodobieństwo zdarzenia B pod warunkiem, że A dwa razy P od A dwa. No to teraz zobaczmy, czy znamy wszystkie te rzeczy, które nam są potrzebne do policzenia prawdopodobieństwa zdarzenia B. No tak, prawdopodobieństwo zdarzenia B, zdarzenia A jeden, przepraszam, to jest jedna szósta. Prawdopodobieństwo zdarzenia A dwa to jest pięć szóstych. Prawdopodobieństwo zdarzenia B pod warunkiem, że A jeden to jest trzy dziesiąte. I prawdopodobieństwo zdarzenia B pod warunkiem, że A dwa to jest jedna dziesiąta. Dlaczego tak jest? No bo tak, prawdopodobieństwo zdarzenia A jeden to jest jedna szósta, dlatego że jeśli ma wypaść jedno oczko, no to jest tylko jedna na sześć możliwości taka. Jeżeli ma wypaść więcej niż jedno oczko, to jest pięć takich możliwości, bo dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na sześć możliwości, czyli mamy pięć szóstych. Teraz tak. Prawdopodobieństwo tego, że wylosujemy kulę białą pod warunkiem, że wypadło jedno oczko, czyli że co? Że losujemy kulę białą z pierwszej urny, to jest trzy dziesiąte. No tak, zgadza się, bo są trzy kule białe i dziesięć wszystkich. No to jest trzy dziesiąte. A prawdopodobieństwo tego, że y, będziemy losować kulę białą pod warunkiem, że wypadło więcej niż jednej, jedna, y, jedna, jedno oczko na kostce, no to będzie jedna dziesiąta, bo w drugiej urnie wtedy musimy losować i jest jedna kula biała i dziesięć wszystkich. No to to jest jedna dziesiąta. Dobrze. W takim razie wyliczmy prawdopodobieństwo zdarzenia B. Prawdopodobieństwo zdarzenia B zatem to będzie co? trzy dziesiąte razy jedna szósta plus jedna dziesiąta razy pięć szóstych, czyli to będzie osiem sześćdziesiątych, czyli dwie piętnaste. No czyli to jest właśnie ta odpowiedź, o którą nam chodziło, czyli odpowiedź A jest tutaj odpowiedzią prawidłową. I jeszcze jedno zadanie z wczorajszej matury. I tak, to jest po przekształceniu wyrażenia algebraicznego x pierwiastków z dwóch plus y pierwiastków z trzech w nawiasie to wszystko do czwartej do postaci ax do czwartej plus bx do trzeciej plus cx kwadrat y kwadrat plus dx y do trzeciej plus y do czwartej, współczynnik c jest równy. No i teraz trzeba znaleźć ten współczynnik.
No więc sprawa jest, sprawa wygląda tak. No, musielibyśmy wyliczyć, ile to jest x pierwiastków z dwóch plus y pierwiastków z trzech do czwartej. No, można to robić na piechotę, ale my to zrobimy inaczej. Zobaczmy, skorzystajmy z takiego wzoru. A plus b do potęgi n tej to się równa n po zero razy a do n tej razy b do zerowej plus n po jeden razy a do n minus jeden razy b do pierwszej plus n po dwa razy a do potęgi n minus dwa razy b do kwadratu plus kropeczki i plus n po n razy n do zerowej razy b do n tej. No czyli proszę zauważyć, co mamy. Zawsze mamy tak, rośnie nam tutaj mm, to, tak, aż do n nam urośnie, a tutaj zawsze mamy taką potęgę jak n minus zero to jest n, a tu mamy potęgę zero. Później tu mamy n minus jeden to jest n minus jeden to jest potęga a i jeden no to jest potęga b. Teraz n minus dwa, n minus dwa to jest potęga a, a dwa to jest potęga b. I teraz tu znowu n minus n to jest potęga a, czyli zero, i n to jest potęga b. No i w ten sposób mamy takie rozwinięcie dla każdej potęgi n. Tak? No to zobaczmy, jak to tutaj wygląda. W naszym przypadku współczynnik c, o którym mowa w zadaniu, stoi przy wyrazie x kwadrat y kwadrat. Dobrze, no czyli w tym przypadku x będzie w drugiej potędze, y będzie w drugiej potędze. No widać tutaj, że jeżeli będzie x w drugiej potędze i y w drugiej potędze, no to to musi być jaki wyraz? Zatem to jest wyraz następujący. cztery po dwa razy x, x pierwiastków z dwóch do, kwadra-, do cztery minus dwa razy y pierwiastków z trzech do kwadratu. No, zobaczmy, dlaczego tak jest. No bo przewidzieliśmy wcześniej jakby, że tu i tu musi być druga potęga, no bo współczynnik c to jest ten, który stoi przy x kwadrat, y kwadrat, tak? No czyli przy x kwadrat, skoro ma być druga potęga przy x i przy y, no to to na pewno będzie wyraz, w którym będzie tak, przy x będzie podniesione do potęgi cztery minus dwa, a y będzie podniesione do potęgi dwa. No stąd wniosek, że tu musi być cztery po dwa, no bo to jest ten właśnie wyraz, tak? Korzystając z tego wzoru, który tutaj mamy, tak?
Dobrze, no to teraz już łatwo policzymy, ile to wynosi. To jest tak, cztery po dwa to jest sześć, x pierwiastków z dwóch podnosimy do potęgi drugiej i y pierwiastków z trzech podnosimy do, do potęgi drugiej. No to to się równa sześć razy x kwadrat razy dwa razy y kwadrat razy trzy, czyli to będzie trzydzieści sześć x kwadrat y kwadrat. No czyli odpowiedź B to będzie odpowiedź prawidłowa. To wszystko, dziękuję.